Witam Państwa serdecznie. Jak ja tutaj mam pracować, jak ja tutaj pracować mam. Witam czwartego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, a przed nami kolejna już dziewięćdziesiąta dwieście jedenastka, która niebawem pojawi się w naszych ogłoszeniach. Tym razem wersja kombi, linia stylistyczna Elegance, pod maską wolne ssące benzynowe V sześć o mocy dwustu dwudziestu czterech koni mechanicznych, czyli legendarne M sto dwanaście. Samochód z dwa tysiące czwartego roku, także skończone dwadzieścia lat, przejechał już ponad dwieście tysięcy kilometrów. Nie jest w tak konkursowym i ładnym stanie jak te ostatnio prezentowane sedany, ale będzie oczywiście odpowiednio tańszy. Bardzo dobry stan użytkowy, normalne ślady użytkowania, drobne ryski, drobne otarcia, drobne odpryski w przedniej części, maska, zderzak, zupełnie normalne ślady użytkowania dla samochodu, który ma dwadzieścia lat i przeszło dwieście tysięcy przebiegu. Lakier w większości fabryczny. Jeżeli chodzi o fachowców od mierników, to jedynie lewy tylny błotnik wykazuje drugi lakier dwieście mikronów. Natomiast chciałbym poinformować, że tylna klapa prawdopodobnie miała naprawiane jakieś drobne wgniecenie tutaj w środkowej części, a nad prawą tylną lampą jest drobna wpyłka lakiernicza, której miernik nie wykazuje. Również klapa tylna, y, była odkręcana, także coś drobnego tu było. Ja natomiast gwarantuję, że samochód jest bezwypadkowy, nie ma śladów żadnego uderzenia, także jakieś drobne wycofanko czy drobne najechanko mogło mieć tutaj miejsce. E, również tylny próg załadunkowy, drobne ślady użytkowania, natomiast już wykładzina tutaj była zabezpieczona wanną i prezentuje się zupełnie jak nowa. E, linie boczne utrzymane należycie, płat trzyma linię, żadnych zafalowań, nieprawidłowości, jedynie drobne ślady użytkowania, brak nalotów korozji. E, felgi mają odnowioną powłokę lakierniczą, nowe dekielki, nowe szpilki, drobne ryski eksploatacyjne, dekory bez rdzy, bez utlenień, uszczelki niepozrywane, nieponiszczone. E, drobna obcierka, lewy przód. Opony Dunlopy z dwudziestego roku pojeżdżą jeszcze dobre dwadzieścia tysięcy kilometrów. Tarcze hamulcowe przednie jak nowe, tylne również w podobnym stanie.
Przednie amortyzatory Airmatic albo wymieniane w jakiejś przeszłości, albo po prostu tak dobrze wyglądają. Zresztą całe poszycia również. Natomiast tylne amortyzatory Airmatic na pewno zostały niedawno wymienione, ponieważ widać to gołym okiem. Tylne miechy wyglądają na fabryczne, trzymają auto, nie opada po dwóch, trzech dniach postoju. Drobne naloty na elementach wymiennych. Normalny użytkowy stan. Eee, o liniach mówiliśmy, prawa strona również w porządku, bez korozji, bez deformacji. Bardzo fajne wyposażenie. Mamy tutaj światła Bixenon, nie pamiętam czy skrętny, roletki na tylnych szybach. Stan wnętrza bardzo dobry. Skórzana tapicerka, progi, tapicerki czyste, niezużyte, nieskopane. Lenny Kravitz ładnie tam jedzie. Czterostrefowa automatyczna klimatyzacja, osobna dla tylnego rzędu. Tutaj mamy jakiś defekt, pęknięty plastik od regulacji, ale działa. Oświetlenie ambiente, szklany szyberdach, parktronik przód oraz tył. Tylna kanapa również podgrzewana. Brak nadmiernych śladów zużycia czy niedbalstwa. Przedni fotel elektryczny z pamięciami ustawień. Próg kierowcy w bardzo dobrym stanie. Również fotel, siedzisko niezałamane, niezagięte, niezarwane. Wykładziny również, wykła- dywaniki, fotel, fotele przednie konturowe, pompowane.
Sponsorem programu są stacje kontroli pojazdów z przypominaczem i upominkami. Matak, Racibórz sześćdziesiąt trzy i Okońska sto pięćdziesiąt pięć.
Kierownica natomiast posiada zupełnie nowe poszycie skórzane, także nowy właściciel będzie trzymał w rękach nową skórę.
Program sponsorują salony jubilerskie Największy wybór biżuterii i zegarków. Centrum Handlowe
Przebieg to dwieście dwadzieścia siedem i pół tysiąca, keine Störung, czyli bez usterek.
Reklama. Szukasz pracy za granicą?
Na razie szukam dobrego pośrednika.
Komand z dużym wyświetlaczem, fotele podgrzewane oraz wentylowane,
Właśnie poszukują kobiet i mężczyzn do pracy w Austrii. Gwarantują zakwaterowanie i świetne zarobki.
zmieniarka C D,
dwa czterysta piętnaście pięćdziesiąt czternaście.
drewno ładne z połyskiem, nic nie urwane, nie zniszczone.
Union Montaże. Racibórz Wojska Polskiego jedenaście C. Uwaga! Praca na magazynach dla osób z językiem niemieckim lub angielskim w okolicach Salzburga. Oferta również dla par. Numer certyfikatu dziesięć czterysta osiemdziesiąt siedem.
Maria, co to jest za bajzel na placu? Kupa ziemi poczaskane cegły, stary beton.
Samochód został dzisiaj, kilka godzin temu zarejestrowany i ubezpieczony w Polsce. Ma nowe badanie techniczne i roczną polisę O C. Amortyzatory, wyniki wzorowe, zarówno przód, jak i tył. Zawsze, jeżeli ktoś o tym nie wie, to zawsze przód wychodzi o te dziesięć procent mniej. Jeżeli chodzi o sprawność procentową, prawdopodobnie wynika to z obciążenia silnikiem. Jest homologacja, jakieś płyty do nawigacji, numer V I N rozkodowany, ponad dwie strony A cztery wyposażenia dodatkowego. Samochód nie ma ten historii do końca serwisowej, dlatego zdecydowałem wykupić raport, chociaż nie lubię tych raportów, dlatego że często zawarte w nich informacje są po prostu nieprawdziwe i fałszywe. A autor tych raportów w podsumowaniu pisze wyraźnie, że dane mogą być nieprawdziwe i on nie bierze za to odpowiedzialności, więc totalnie bez sensu. Informacje zawarte w serwisie mogą ulec zmianie bez zawiadomienia. No teraz nie widzę tego zdania, ale jest tutaj wyraźnie zawsze napisane, że podane dane mogą być po prostu nieprawdziwe, a oni za to nie biorą informacji, e, odpowiedzialności. Wracając do samochodu, lusterka e, fotochromatyczne, obicia słupków czyste. Wracając do tematu, wykupiłem ten raport, ponieważ samochód nie ma pełnej historii, ale również w bazach danych nie ma żadnych informacji wzbudzających jakiekolwiek podejrzenia. Co dalej? Zapraszam pod maskę.
Również tutaj bardzo dobry stan, bez nadmiernych nalotów śniedzi czy korozji, wygłuszenie bez uszkodzeń. Pas przedni, śrubunki również bez korozji, podłużnice również w normie. Wózek również nie jest nadmiernie skorodowany, jedynie na kole pasowym tutaj jest naleciałość, natomiast cały układ paskowy, obudowa silnika, blok bez nadmiernych nalotów. Jest tutaj ładnie, czysto estetycznie. Jutro odbieramy nowe podszybie z uszczelką, która po prostu była już sparciała. Jutro odbieramy nowe w autoryzowanym serwisie, które zostanie tutaj założone. Tutaj jest ślad, dokąd powinna ta uszczelka sięgać. Wszystkie szyby łącznie z czołową są fabryczne. Także jeżeli ktoś potrzebuje kombi po prostu do użytku codziennego, ten samochód niebawem pojawi się w ogłoszeniach. Jak tylko to ogłoszenie zostanie wystawione. Link do tego ogłoszenia znajdziecie w opisie lub w komentarzu. A tymczasem ja pozdrawiam serdecznie i do następnego. Hej!